Cześć, witam Was z rana, witam Was o 7:20. Może trochę trzęść, może być trochę ciemno, bo idę akurat pod drzewami, także zaraz dojdziemy do miejsca docelowego, dojdziemy do miejsca dzisiejszych wykopek. Jest to stare kąpielisko na tym samym odcinku, co były wcześniejsze kąpieliska, gdzie były monety staroniemieckie, niemiecki PRL, gdzie był znaczek z czapki, no i ta cała reszta. Także już Wam pokazuję, jak to dzisiaj tu wygląda. No i będziemy szukać, poszukamy trochę tutaj, zobaczymy, mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów, że nikt się do niczego nie przyczepi. A teraz Wam pokażę, jak to po prostu tu wygląda. Także mamy taki mostek, jak widzicie. Tutaj mamy przy mostku kawałek plażyczki, no i tutaj za tymi konarami, zwalonymi drzewami mamy resztę, także no nie ma tego dzisiaj dużo, no ale myślę, że będzie fajnie. Pokopię, zobaczę, co wyjdzie. Pierw tutaj zbadam okolice pomostu, później pójdę dalej. Może być dzisiaj trochę turystów, także no zobaczymy, co się wydarzy. Jak nie tu, to dalej, idąc wzdłuż brzegu, w głąb lasu są jeszcze dwa kolejne kąpieliska, które są już chyba nieczynne. Są to stare kąpieliska, także tam też może być fajnie, zobaczymy. No ale na razie zostaję tutaj. Także do zobaczenia w wodzie. No i słuchajcie, kopnąłem pierwszy sygnał. Sygnał był 14:15. No i zobaczmy, co to jest. To jest kapsel. Także tego się spodziewam przy pomoście. No i zobaczymy, co będzie dalej. No i mamy pierwszą łyżkę chyba w dniu dzisiejszym, albo nóż. Ha, mamy nóż. Taki ładny, pewnie z restauracji gdzieś. No i mam kolejny sygnał wykopany. Mamy piękny, piękny pocisk od naboju. Powiem wam, strasznie dużo śmieci, jest dużo kapselków, jakiegoś luźnego złomu. No ale walczę z tym, walczę z tym. Zobaczymy. Może w końcu wejdzie jakaś pierwsza monetka i coś fajnego. No i patrzcie, co teraz mam jakiś taki kolanko chyba od rury. <laughs> Nie będę tego dźwigał, później zabiorę. Ale tam jeszcze coś bije i zaraz zobaczymy, czy nie ma jakiejś większej ilości. No słuchajcie, teraz kopię sygnał 5-6. Powiem wam, że tutaj po prawej mojej stronie dużo drobnego złomu, dużo pocisków od naboi. Co chwilę coś tu piszczy. No ale monetek ani nic takiego więcej. Zobaczymy, mam czy nie mam? Nie, nie mam. Dobra, czyli kopiemy jeszcze raz.
Namierzamy i kopiemy. Może głębiej. O, chyba poszło. Chyba jest. No jest coś. Chyba stary kapsel. No dobra. No i tu będzie następny obok. Nie, jest taki drucik. Ciekawe. Wyglądający jak spinka, ale to chyba nie jest spinka do włosów. Oby żadna zawleczka. <laughs> No i dobra, słuchajcie, nie było monet, nie było monet, a teraz mam dwie naraz. Kamyczek. Tu jest jedna i tu jest druga. No i super, zaraz zobaczymy, co tu mamy. Jedna jest bardzo czyściutka, w ogóle nie zarośnięta. I ta jedna to jest marka niemiecka, ale z którego roku? Ohoho, gdzie jest ten rok? Roku nie widać. 1964. Także pozdrawiam rocznik 64. A drugie cudo, może się uda podczyścić. Przebija 10 albo 5 feningami tymi w kolorze złotym. O, coś poszło. Jest, jedna strona odeszła, pięknie. Prawie cała. <laughs> Na pewno 71, także pozdrawiam rocznik 71. Zaraz zobaczymy, czy będzie co. Czy 5, czy 10. Jest, widzę jedynkę, także to będzie dyszka. Będzie 10 feningów, 71 rok, super. No i patrzcie, jest kolejny pocisk z karabinu. No dobra, słuchajcie, kopnąłem 15 spod pomostu. Co to będzie? To jest coś takiego. <laughs> Boże święty, nie mam pojęcia, co to jest. Kawałek rurki jakiejś. Nie wiem, co to jest. Ale wielkie. Zobaczymy, czy kapselek, czy coś innego się trafi.
Pewno mam spory kawałek szkła. I już widzę pieniążka. Widzę monetkę. Zaraz zobaczymy, bo ładna, czyściuteńka, wiecie? Zobaczymy, co to jest. 50 feniś z 1990 roku. Także pozdrawiam 90 rocznik. Super. Kopię sygnał 2 do 6. Zobaczymy. Chyba udało się, chyba jest w sicie. Jest, widzę monetkę. Jedną, tu mamy monetkę. Teraz zobaczymy, czy uda nam się ogarnąć na bieżąco od razu, co to jest. Chyba fening, jeden. Jest to jedyneczka, jeden fening. Fening, feniś, jeden pies. 1900 chyba 85, ale nie jestem do końca pewien. Także w razie czego pozdrawiam 85. No i następny sygnał i następna monetka. Ale nie tylko monetka. Mamy monetkę, zaraz sprawdzimy. Tu mamy jeszcze taką małą śrubkę. A monetka nasza to współczesny 1 eurocent. No i patrzcie, następna monetka, teraz 2 eurocenty. Współczesne nasze. Jest następny pocisk od karabinu. No i jestem tu z tej strony tych konarów. No i mamy pierwszą monetkę, zmaltretowane 10 feningów. Totalnie. Z roku pańskiego 70.
Chyba 73, także pozdrawiam 73 rocznik. No i słuchajcie, jest następna monetka. 5 feningów tym razem. Już widziałem, że jest piąteczka. No jest widać piąteczkę, przynajmniej ja ją widzę. Rocznik 50. Także pozdrawiam rocznik 50. I patrzcie, teraz coś takiego wyciągnąłem. Jakiś zaczep od czegoś albo zamknięcie. To jest zamknięcie chyba od kuferka jakiegoś. Huh. Ciekawe. Takie o, z jednym nitem jeszcze. Działo się przekręcało. I się zamykało albo otwierało. Jakiś kuferek, jakaś skrzyneczka. Sygnał 11. I mamy, ja już wiem, co mamy. Mamy guzik od celty niemieckiej. Od Wehrmachtu. To jest, trzy dziureczki. Guzik od celty wojskowej. 15. Powiem wam, tyle syfu jest na tych plażach, że to się w głowie nie mieści. Może poszedł. Może się udało, zobaczymy, no. Coś się udało, już widzę. Zaraz sprawdzimy, co to jest. Nie ma nic więcej. Co my tu mamy? Ciekawe, jakaś samoróbka z naboju. Ale widzicie, bo to jest łuska, która została obcięta i spłaszczona i do góry nogami jest wsadzony w nią pocisk. To jest płaska strona. Być może ktoś chciał sobie jakiś śrubokręt zrobić albo coś takiego. Ha, ciekawa sprawa. Mamy. Amunicja krótka. Krótki nabój. No i patrzcie, jest monetka.
No, chyba fening. Jeden fening chyba. Fening, feniś, wszystko. Tak, jest jedyneczka, ale... Który rok? Damy radę coś tu podskrobać, czy nie za bardzo? Nie, moi drodzy, nie przeczytam wam na ten moment. No, ale mamy. Mamy kolejną monetkę. Płuczemy, płuczemy i co mamy? I mamy monetkę. Mamy 10 feningów. Teraz zobaczymy, bo ta jest w takim w miarę chyba fajnym stanie. Zobaczymy, ile da się jej wypłukać. Że tak, dziesiąteczka jest widoczna ładnie. Tylko rocznik by się przydało lekko zeskrobać. No i będzie fajnie. O, jeszcze kawałek. O, sito właśnie. Rok 1950, 10 feningów. Pozdrawiamy, 50. rocznik. Kurczę, powiem wam, pozdrawiam się dzisiaj tych roczników. Jeszcze trochę, a chyba wszystkie wymienię, jakie są. Rybka mi uciekła spod cewki, druga. Patrzcie, teraz mamy coś takiego, zaraz to popłuczę. No zobaczę, czy jeszcze się... Ale płaski przypomina, ale monetkę przypominał, nie, kamyczek. Dobra, czekajcie, popłuczemy to, bo nie wiem, czy to jest nabój cały. Pocisk, co to jest? A, wygląda jak nabój. Mhm. Cały nabój karabinowy. Patrzcie, tu coś mamy. Od środka mi się zaczepiło. Mamy chyba pierwszą biżuterię. No. Ładna. Fajna. Ciekawe w sumie. Kolczyk chyba. W takim kształcie jakiejś kokardki jakby. Fajna sprawa, bardzo fajna. I tu jeszcze mam od razu pod tym coś znowu jeszcze. Także zaraz będziemy dalej tam patrzeć. Strasznie mi coś piszczy. Bardzo mieszanie. I ja już wiem, co to jest, bo ja przed chwilą to widziałem, chcę wam teraz to pokazać.
Flak. Czy wy to widzicie? To jest flak 20 mm. No, stój. 20 mm flak. Ale jaja. 20 mm flak. Patrzcie na to. Macie pierścień wiodący. Ale co to jest dokładnie? To nie mam pojęcia. Tutaj z tej strony nic nie ma. Nie wiem, czy z tej strony w ogóle to nie jest tak, to jest wystrzeliwane, czy tutaj nie ma, nie daj Boże, nie jest strona inicjująca. No jest to spore, tak jak widzicie. Widzicie pierścienie wiodące, pierścień wiodący, tak? Chyba dobrze mówię, nie wiem, mogę się mylić, jeżeli się mylę, to przepraszam. Ale co to mogło być? Od czego? Tu jest zaokrąglone i tu się kończy. No nie wiem. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest pode mną. Patrzcie, następne płukanie i zobaczcie, jedno, drugie. Tu mamy sam pocisk, mamy cały nabój i to jest też nabój. To jest chyba pocisk. No powiem wam nieźle. No a teraz patrzcie, w tym wszystkim jeszcze moneta weszła. Zaraz zobaczymy jaka. A chyba 10 feningów będzie. 90 rok, 10 feningów. Druga sztuka z pierścieniem, wiadomo, z pierścieniem. Drugie takie samo. Co tu się dzieje? Albo co tu się... Nie, co tu się działo? Druga sztuka. Ocie kurde.
Zmiatam z tym na brzeg, odłożyć to gdzieś w bezpiecznym miejscu. No powiem wam, że takiego rozwiązania dnia dzisiejszego się nie spodziewałem. Tak dla odmiany jakaś stara zajechana monetka, której pewnie nie będę w stanie odczytać. Coś tam na niej jest, ale co? Kreśli mi się jedynka na środku. Ale który to rok? Jest! <laughs> Ha, ha, ha. Jest! Moi drodzy, jest! Adolfowe, 1940 rok. Jeden z 40 roku, ale zajechany. No postaram się go w domu doczyścić. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. Super! Patrzcie, teraz krótka pestka. No i moi drodzy, następny flak. Najprawdopodobniej. Tak wygląda. Zobaczymy zaraz, co jeszcze tu mam. Czy mam tu w ogóle coś jeszcze? Nie. No. On jakiś taki dziwny jest ten flaszk. Poczekajcie. Nie wiem, czy tu coś więcej nie leży, bo to jest... Gdzie on jest zawinięty w coś? To jest wchodzi normalnie jak w papier. No. Sito stój. No nie wiem. Kolejny flak. Będziemy kopać dalej. Drugi flak, czyli 2 do 2. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy na podsumowaniu. Wystarczy tego dobrego na dzisiaj, czas się zwijać do domu. Obowiązki wzywają. Zrobimy sobie podsumowanie na dwa razy, ponieważ padnie mi zaraz druga bateria, nie wziąłem sobie powerbanków, pozapomniałem. Więc nagram wam pierw śmieci i amunicję, a potem wam dogram resztę. Także jeżeli chodzi o to, to no tak się prezentuje to wszystko. Tak jak widzicie, jest trochę tego. Tu są same śmieci, tylko także są jakieś kapselki, foliki, jakieś mniejsze śrubeczki, tego typu rzeczy. Szkło jest, o proszę bardzo. Także to są śmieci. Z takich ciekawych rzeczy w śmieciach mam środek od kapsla z narysowaną Z narysowaną kością. 5 oczek. <laughs> Także tu wszystko, to wszystko tu co leży, tu, o, to są całe naboje, bądź same łuski, zżarte łuski, tak jak tu już widzicie, takie o, same pociski, tak jak tu widzicie, długie, krótkie. No i dobra, słuchajcie, druga część podsumowania, tak jak mówiłem, bateria mi padła. Śmieci i resztki amunicji już się pozbyłem, tego już nie ma. Co do grubej amunicji, tak? Tak jak widzicie teraz na zdjęciu, były dwa razy flak i dwa razy, z tego co wiem, to jest garłacz, czyli granat, dokładnie granat do garłacza od Mausera. No, powiem wam, gruba sprawa. No ale to już jest zabrane, dlatego tego nie widzicie na żywo, nie trzymałem tego, nie przyniosłem tego do samochodu, nie chciałem tego za bardzo przy sobie trzymać, tym bardziej, że te garłacze z tego co widziałem były całe. Także no mogło być różnie, no ale na szczęście już po sprawie, także o to się nie muszę martwić. No a z tego co zostało, no z takiego ciekawszego złomu, o ile można powiedzieć, że złom jest ciekawszy. No tak jak widzicie, no to tu został taki gwoździk, jakiś drucik, tu jakieś takie kawałki niezidentyfikowane, tu jest śruba duża, blaszka, to jakieś takie pierdoły, nie mam pojęcia co to jest. To jest kwadratowa podkładka, okrągła podkładka. Mamy to ciekawe zamknięcie od kuferka. Mi się przynajmniej wydaje. Tu po oczyszczeniu wyszła na tym jakaś blaszka, wyszły jakieś rowki, także nie wiem do końca co to jest. Wpadł nóż, wpadł gwóźdź, mały, duży. Weszło takie kółko, nie wiem od czego ono mogło być. Może od jakiejś, nie wiem, części wojskowej, może od czegoś, no nie wiem. Może od paska zwykłego, nie mam pojęcia. Taka pierdoła, też nie wiem co to jest za bardzo. Próbowałem to oczyścić bardziej, ale się nie da. Część, coś od czegoś. Z takiej dużej bryłki wyszła mi śruba z nakrętką razem po rozbiciu jej. Takie cudo wyszło, wygląda jak część jakiejś miarki, ale nie jestem pewien. Rączka od łyżki. Wyszedł taki drucik. Domyślam się, że być może blokował coś, był w coś włożony do zablokowania czegoś, nie wiem. Wyszła taka miedziuszka, nie mam pojęcia, pognieciona. No i jest to ciekawe cudo zrobione z krótkiego naboju, czyli ta łuska. Łuska obcięta, zagięta z pociskiem wsadzonym z drugiej strony. Nie wiem, czy to miało służyć za śrubokręt, czy za co to miało służyć, co to miało być, no ale ktoś sobie próbował w jakiś sposób z czymś poradzić. Jak, co? Nie mam pojęcia. Z dwóch bryłek wyszły mi jeszcze takie piękne dwa pociski, dwie końcówki piękne od naboi.
No i monetki. Zostały nam monetki. No i coś ciekawego. To nie wiem, co to jest. Wydaje mi się, że jest to stary może guzik, ale nie jestem pewien. W ogóle spróbuję go doczyścić. Może się uda, może nie. Z monet wyszły mi 4 razy po 10 feningów. Każdy z innego roku. Wyszła jedna marka. Wyszło 50 feningów. 50 feningów jest w miarę świeże, bo to jest 90 rocznik. I tak, tutaj mamy 3 razy po jednym feningu, tu mamy na dole 2 razy po 5 feningów. Wyszły mi 4 guziki. Jeden guzik wyszedł od Celty. To także tu z przodu może bardziej staniemy, tak. Tu jest Celta, wyszły takie dwa przy okazji jakieś plastikowe z tworzywa sztucznego, no i taka napa metalowa wyszła jeszcze do zapinania. Wyszedł taki kapsel, nie wiem, czy to jest od starej kapsel od mleka, a ewentualnie jakiejś czekoladki, ponieważ jest tu na nim narysowany orzeł i jest napis z Vollmilch, Schoko, coś tam, coś tam, także nie mam pojęcia. Z <laughs> biżuterii, o ile można to nazwać biżuterią, o ile to jest w ogóle biżuteria. No, chodź tu. O, która strona? Ta strona. Wyszła mi taka kokardeczka. No, zaraz wam zobaczycie sobie z bliska. No, nie wiem, czy to miał być kolczyk, co to miało być. No, ale jest. Nie wiem. Ciężko mi jest naprawdę powiedzieć. Wyszły mi obecne pieniądze, 1 eurocent, 2 eurocenty. No i wyszedł, to jest jeden fening. To jest fening, na kamerze nie będziecie widzieć, dlatego widzicie zdjęcie. To jest fening Adolfowy, 1940 rok, jest swastyka, wszystko jest. Zobaczę, do jakiego stanu uda mi się tą monetę z czasem doprowadzić. Może zaopatrzę się w specjalne ołówki do czyszczenia monet. Zobaczymy. Nie mam pojęcia. Aczkolwiek byłoby fajnie, na pewno byłoby łatwiej. Także z tego wypadu to będzie tyle. Mam nadzieję, że wypad się podobał. Bardzo mocno militarny po raz kolejny, czyli znaczy, że w tym rejonie naprawdę dużo, dużo musiało się dziać. No i co? No i z mojej strony to będzie tyle. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zapraszam do kliknięcia subskrypcji. Tam, tu na dole. I tyle z mojej strony. Życzę Wam miłego popołudnia. Trzymajcie się do następnego filmu. Cześć.